Cześć, trzeci film. Trzy filmy w jeden dzień, trochę może przesadziłem, ale nie mam po prostu zbytnio dużo czasu, ale no dzisiaj wiadomo i po prostu postanowiłem, że nagram film, jak zrobić kowala z anarchii i uwaga, od razu mówię, nie będzie to na Aternosie, a zobaczycie na czym. Więc już przechodzę do filmu. Okej, więc wpisujecie w przeglądarkę takie coś jak Falix i klikacie pierwsze i musicie się zalogować, oczywiście. Macie, ja już jestem zalogowany, ale można jeszcze, no ja stworzę sobie serwer i tak. To sobie wybieracie sobie to, bo te są płatne, a to jest za darmo. Dajecie continue. Później macie nazwę serwera. Więc możecie sobie nazwać, nie wiem, testówka. Że to ja tak sobie nazwę i tutaj od razu będziecie mieli końcówkę, więc nie możecie tego zmienić. I teraz akceptujecie, tworzycie serwer i macie. Tylko że letters. Aha. No tak, więc jeszcze raz na szybko to zrobię. Pyk. Okej. A, desktop. Dajmy takie coś. Akceptujemy. Aha. No to tak, inaczej może. Po prostu pokażę wam na moim serwerze. Macie coś takiego. To jest konsola, na razie nie włączajcie. Wchodzicie sobie na mój Discord, który będzie w komentarzu i wchodzicie w zakładkę pluginy i plugin na Kowala z anarchia.gg to jest plugin z FastCode'a i tak przeczytajcie to sobie. Ja wiem, ale po prostu no wiecie. Pobieracie to, jakby to jest, to nie jest groźny, to nie jest wirus, pobieracie to sobie normalnie. Wchodzicie sobie w File Manager i macie coś takiego jak plugins. W sensie najpierw musicie wystartować serwer i pojawią wam się te zakładki i później musicie wyłączyć, ale tak. Dajecie sobie tutaj coś takiego jak upload i files i uploadujecie ten plugin, co pobraliście. I włączacie sobie serwer.
Oczywiście ten plugin ma wsparcie z
Siema, gdzie jedziecie?
A jedziemy na reklamę Plusa.
Citizensów,
Mam taki aparacik.
więc może to być NPC, też skin można ustawić i Vault też, opcjonalnie oczywiście. Więc widzimy się, kiedy już serwer się włączy. Ok, serwer się już włączy, widać to po tym i po tym. Wchodzimy sobie do Minecrafta i wchodzimy sobie na wasz serwer. I tak. Oczywiście ta mapa jest do pobrania też na moim Discordzie i tak. Macie komendę ukośnik kowal i to jest coś takiego. Można tutaj najpierw pokazuje nam niepoprawny przedmiot. Musimy mieć albo diamentowe, albo anarchiczne. To ma też można użyć itemów ze Storm itemów, które też znajdziecie na moim Discordzie. I na przykład bierzemy sobie hełm i klikacie albo sobie zrobię tak i macie to. Oczywiście tu nie mam, da się to jakoś zmienić, ale już nie pamiętam jak. I potrzebujecie 35 dolarów i 10 węgla, czyli jednak potrzebujecie Vaulta. To ja sobie dam eco set. Dajmy na przykład, nie wiem, dajmy sobie milion i teraz potrzebujecie węgla, węgiel. Oczywiście to wszystko można zmienić w konfigu, co ma, ale też w Minecrafcie, co ma być za ulepszanie i na przykład ulepszamy, powiodło się. I teraz próbujemy jeszcze raz. O, i się nie powiodło i mamy hełm. No, to plus 0 to akurat już nie jest moja wina. Ale spróbuję jeszcze zdobyć ten. To nie, jednak nie to. Stwórz. To nie, jednak nie. Zarządzaj. O to jednak po prostu to się jakoś tam robiło, ale ten plugin jest naprawdę przydatny, jak robicie coś takiego jak ja. A, to się w ogóle coś się zlagowało.
Mamy hełm plus 3. Próbujemy jeszcze raz. No, coś się zbugowało, ale ten plugin działa. I jeśli chcecie mieć takiego NPC-ta, potrzebujecie plugin Citizens, a jeśli już go macie, to prostą komendą go tworzycie. Wpisujecie ukośnik NPC, create i nazwę, czyli na przykład kowal, albo można tam dać na przykład kolorową czy coś. I ja nie będę tworzył, bo nie da się tego usunąć. I teraz, <clears throat> kiedy już macie na przykład NPC-ta, on jest bez skina i w ogóle. I jeśli chcecie, żeby miał skina, wchodzicie na stronę MineSkin i wpisujecie tam Blacksmith, czyli kowal, i klikacie w niego i kopiujecie to tutaj. Wchodzicie do Minecrafta, wpisujecie komendę NPC skin URL i wklejacie tam to, co skopiowaliście. I wasz NPC powinien w przeciągu 5 sekund dostać właśnie takiego skina. Chyba że wolicie jakiegoś innego, no to już do waszego wyboru. A jak dodać komendę? To prosto. Wpisujecie NPC CMD add i dajecie, że to prawym przyciskiem, to lewym, to żeby się dało i po prostu dajecie kowal. I kiedy klikacie w waszego NPC, to takie na przykład ja tutaj, to wam się będzie pojawiać po prostu tak samo, jakbyście wpisali kowal. Mam nadzieję, że pomogłem i widzimy się do następnego odcinka.